Czołem wszystkim! Dzisiaj na moim kanale nie zobaczycie nowego odcinka z serii Encyklopedia Staropolska. Przyznaję, że korzystam z krótkiego urlopu. Ale nic straconego. Głodnych wiedzy o Rzeczpospolitej Obojga Narodów odsyłam na kanał Fundacji imienia Łukasza Górnickiego. Możecie tam obejrzeć trwający ponad półtorej godziny zapis mojego wykładu, jaki wygłosiłem w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Supraślu w lutym tego roku. Tematem byli Lisowczycy, przede wszystkim sylwetki dwóch przedstawicieli tej wielkiej jazdy, Mikołaja Mocarskiego herbu Łada i Idziego Kalinowskiego herbu Ślepowron. Link do materiału znajduje się w opisie. Fundacja Górnickiego, z którą regularnie współpracuję, zajmuje się promocją kultury i historii dawnej Rzeczpospolitej. Jeżeli chcecie wesprzeć ich działalność, serdecznie zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na ich YouTube'owym kanale. Z czasem będą pojawiały się tam zapisy wykładów i prelekcji dotyczących interesujących nas tematów. A tymczasem zapraszam na kolejny odcinek Encyklopedii Staropolskiej już za tydzień w niedzielę o godzinie 9:30. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!